Pierwsza dwójka na prawo, prosimy.
Na prawo jest, żeby przejść.
Pierwsza dwójka na prawo przechodzi.
A pozostali czwarte, piąte, szóste, siódme miejsce na lewo. Cztery do trzech i za chwilę będziemy świadkami wręczenia. Zaczniemy od siódmego miejsca i prosimy panią dyrektor Biura Sportu.
Medal? Dla całej załogi. Wszystkie, niech one wyjdą tu przed podium.
Aha, dobrze. Prosimy. Prosimy.
Zapraszamy tutaj.
Siódme miejsce. Szóste prosimy przed podium tutaj, przed podium. Solidarność M P S Olsztyn. Prosimy. Szóste miejsce.
Przed podium.
Stajemy przed podium, panowie. No czujmy się, jak grają nam czempiona.
Dla dzieci podeszli.
A medale wręcza pani Rutecka, dyrektor sportu miasta Olsztyn i dyrektor Osiru Jerzy Litwiński. Prosimy teraz przesunąć się troszeczkę i piąte miejsce.
Dlaczego nie wejdziecie na podium?
Piąte miejsce, przypominam, Barczewo, dekorację dokonuje pani dyrektor sportu miasta Olsztyn, pani Rutecka i pan Jerzy Litwiński. Dziękujemy. Czwarte miejsce, najbardziej nielubiane przez sportowców, gmina Burda. Zapraszamy przed podium. Można siąść. Chwilę odpocząć po ciężkim wyścigu. No i teraz już starostwo powiatowe, trzecie miejsce. No trzecie miejsce też jest wspaniałym sukcesem. Drudzy wicemistrzowie naszych olsztyńskich zmagań na Smoczych Łodziach.
Ten, który doprowadził olsztyńską załogę na Mistrzostwach Europy do dwóch złotych medali i brązowego. Gratulujemy, zostajemy na podium. Drugie miejsce i tytuł wicemistrza O S P Kiźliny. Ochotnicza Straż Pożarna. Drugie miejsce. No nie, trudno się nie dziwić. Byli wspomagani przez mistrzów Europy. No, pani dyrektor, widzę, ma troszeczkę problemy. Panowie, schylić się główki, o! Dyrektor Litwiński sobie tutaj daje radę. Proszę, wszyscy już? No i tytuł najlepszej osady regat z okazji trzydziestolecia Solidarności, gdzie właśnie dzięki temu możemy organizować tak wspaniałe imprezy. Tytuł mistrza zdobyła reprezentacja Urzędu Miasta Olsztyn. W jej składzie płynęli prezydent miasta Olsztyn Piotr Grzymowicz i wiceprezydent Jerzy Schmidt. Zapraszamy na podium. Proszę Państwa, e, przypominam, że właśnie w tej osadzie pan prezydent Grzymowicz siedział w pierwszym biegu eliminacyjnym na bębnie i wygrali zdecydowanie. No i w drugim już wiosłował i powiem szczerze, że szło. Dwaj prezydenci dopełnili formalności i stanęli na najwyższym podium. Gratulacje! Podziękujmy oklaskami. Trzy najszybsze osady miasta Olsztyna, a te wyścigi odbyły się dzięki trzydziestu lat powstania Niezależnego Związku Solidarności. Prosimy dwie minuty dla fotoreporterów.
No panie prezydencie, jeszcze za chwilę puchar dla kapitana. Pani dyrektor wręczy. No, gratulujemy. Gratulujemy. Puchar w górę. Tak, proszę państwa. Tak potrafi Olsztyn się bawić w mizoryjny miasta, że władze miasta potrafią dzielić się ze wszystkimi sportowcami, czy to amatorami, czy zawodowcami. I teraz jeszcze zdjęcia zrobione i zapraszamy. Dziękujemy. Gratuluję wszystkim zwycięstwa i siódmej osadzie, i pierwszej. A już mi tu podpowiada Jerzy, że przepłynął się pan z nami, prawda? Ale jak czuł się pan, widziałem, zaangażowany był pan, no, prawa strona. Ja też jestem zawodnikiem z prawej strony, bo pan prezydent Jerzy Schmidt wiosłował z lewej. Na łodzi, jakie było pierwsze wrażenie w biegu eliminacyjnym?
W pierwszym biegu siedziałem, bębniłem, ale uznałem, że no nie mogę dociążać tylko łódki. Wprost przeciwnie, muszę pomóc kolegom wiosłować i również pani, która z nami wiosłowała, to już była trochę inna rola, ale jest to fajna bardzo sprawa, brać udział w kolejnych zawodach, w imprezach, które są zorganizowane w tej chwili chociażby trzydziestolecie Solidarności, ale tych imprez mamy dużo więcej. Chciałbym serdecznie podziękować organizatorom, którzy tak wspaniale przygotowali tę dzisiejszą imprezę i wszystkim, którzy brali w niej udział.
Dziękuję bardzo. Prze- nie przerwałem pan, pan.